Błękitne światła telefonów rozświetlają wnętrze luksusowego apartamentu na 42. piętrze. James Caldwell, miliarder i prezes jednej z największych firm technologicznych w kraju, pochyla się nad laptopem, bez mrugnięcia przewijając kolejne wykresy, raporty i powiadomienia. W jego świecie czas to pieniądz, a ludzie tylko zasoby. Po drugiej stronie pokoju, w swoim wózku inwalidzkim, siedzi Lily, jego ośmioletnia córka, która nigdy nie poczuła prawdziwej miłości ojca. Jest cicha, zamyślona, a w jej oczach odbija się blask monitora, który dla ojca jest ważniejszy niż ona. Dziewczynka z nadzieją patrzy w jego stronę, licząc, że tym razem James oderwie wzrok od ekranu i choć przez chwilę poświęci jej uwagę. Ale to się nie dzieje. Tato! Jej głos jest ledwo słyszalny. Mężczyzna unosi dłoń, sygnalizując, że nie ma teraz czasu. Lily zaciska usta. Wie, co to znaczy. Zawsze jest coś ważniejszego od niej. Kiedyś próbowała czekać, miała nadzieję, że nadejdzie chwila, kiedy ojciec po prostu ją przytuli, zapyta, jak się czuje, albo przeczyta jej bajkę przed snem. Ale lata mijały, a jedyne, co otrzymywała, to drogie prezenty, których nawet nie prosiła. Markowe sukienki, które leżały nieużywane w szafie. Najnowsze modele zabawek, którymi nie mogła się bawić, bo jej ręce były zbyt słabe. Luksusowa opiekunka, która uczyła ją dobrych manier, ale nigdy nie rozumiała jej smutku. Dziś miała nadzieję, że coś się zmieni. Dziś są jej urodziny. Ale zamiast świętowania, w apartamencie panuje chłodna, korporacyjna cisza. James, jakby w ogóle nie pamiętał, nawet na nią nie spojrzał. Lily czuje, jak coś w jej sercu pęka. Przez chwilę próbuje powstrzymać łzy, ale jedna z nich spływa po jej bladym policzku. Może pójdziemy razem na kolację? Próbuje jeszcze raz, zbierając w sobie odwagę. James w końcu podnosi wzrok. Przez chwilę wygląda, jakby faktycznie się nad tym zastanowił. Ale potem znowu zerka na zegarek. Mam spotkanie biznesowe, mówi chłodno. To dwa proste słowa, ale dla Lily brzmią jak wyrok. Następnego dnia James otrzymuje telefon od swojej asystentki. Przypomina mu, że nie można zostawiać Lily samej w domu tak długo. Dziewczynka potrzebuje opieki. Westchnął ciężko. Opieka. To przecież nie jego zadanie. On daje jej wszystko, co najlepsze: luksusy, bezpieczeństwo, stabilność finansową. Czego jeszcze można chcieć? Nie rozumie tego. I nie chce rozumieć. W końcu podejmuje decyzję, zabierze ją na lunch. Nie dlatego, że chce spędzić z nią czas, ale dlatego, że po prostu musi. Znajduje elegancką restaurację w centrum. Taką, w której podpisuje milionowe kontrakty.
Dzwoni do sekretarki i każe jej zarezerwować stolik. Lily nie wie, że to tylko obowiązek, a nie chęć spędzenia z nią czasu. Czuje się podekscytowana. Po raz pierwszy od miesięcy jej ojciec zabiera ją gdzieś, zamiast zostawiać ją w sterylnym apartamencie pełnym rzeczy, które nic dla niej nie znaczą. Gdy docierają do restauracji, James ledwo na nią patrzy. Zamawia najdroższe danie z menu, w międzyczasie sprawdzając wiadomości na telefonie. Nie dostrzega, że Lily ledwo może dosięgnąć do sztućców. Nie widzi, jak dziewczynka walczy z nożem i widelcem, jak bardzo się stara, by zjeść choćby kawałek posiłku samodzielnie. Kiedy w końcu Lily upuszcza widelec, rozlega się delikatne brzęknięcie o porcelanowy talerz. James marszczy brwi, zirytowany. Ale zanim zdąży coś powiedzieć, podchodzi do nich kelnerka. Młoda kobieta o ciepłych oczach i prostym fartuszku. Przez chwilę przygląda się Lily, a potem robi coś, co sprawia, że cały świat dziewczynki zmienia się w jednej sekundzie, delikatnie podaje jej nowy widelec i uśmiecha się do niej jak do kogoś, kto naprawdę jest ważny. Lily unosi wzrok na kelnerkę, zaskoczona jej delikatnym uśmiechem. Nie jest przyzwyczajona do takiej uwagi. Zwykle ludzie patrzą na nią z politowaniem albo udają, że jej nie widzą. Tymczasem ta młoda kobieta pochyla się i mówi ciepłym tonem. Hej, mała. Chcesz, żebym ci pomogła? James, który do tej pory był zajęty przeglądaniem swojego telefonu, w końcu podnosi głowę. Przez chwilę nie rozumie, dlaczego kelnerka wtrąca się w ich posiłek. Przywykł do tego, że obsługa restauracji działa dyskretnie, nie angażując się w życie klientów. Ale ta dziewczyna, najwyraźniej nieświadoma, że stoi przed jednym z najbogatszych ludzi w kraju, klęka obok Lily i podnosi widelec, który wypadł jej z dłoni. Lily spogląda na nią niepewnie, jakby nie wiedziała, czy naprawdę może na to pozwolić. W końcu delikatnie kiwa głową. Kelnerka ostrożnie układa widelec w jej małej, słabej dłoni, pomagając jej odpowiednio go ująć. Teraz spróbuj jeszcze raz. Powoli, nie śpiesz się. Dasz radę. James marszczy brwi. Czuje się dziwnie. Jest coś w tej sytuacji, co go drażni, ale nie potrafi tego nazwać. To uczucie, jakby ktoś właśnie pokazywał mu coś, czego nie chce zobaczyć. Otwiera usta, żeby coś powiedzieć, ale zanim zdąży, Lily uśmiecha się lekko po raz pierwszy od długiego czasu. Patrzy na kelnerkę z wdzięcznością, jakby w ciągu tych kilku sekund dostała więcej troski i uwagi niż przez całe swoje życie. Kelnerka podnosi się i uśmiecha do niej szerzej. Masz śliczne oczy, wiesz.
Mówi żartobliwie. Lily czuje, jak ciepło rozlewa się po jej ciele. James nigdy nie mówił jej takich rzeczy. Nigdy nie patrzył na nią w ten sposób. Mężczyzna przełyka ślinę i nieświadomie zaciąga rękawy swojego drogiego garnituru. Nie potrzebujemy pomocy. Moja córka da sobie radę. Mówi chłodno. Chce zakończyć tę interakcję jak najszybciej. Coś w nim buntuje się przeciwko temu, jak kelnerka zbliżyła się do Lily, jak łatwo potrafiła zyskać jej sympatię. Ale dziewczyna nie wydaje się speszona. Uśmiecha się tylko łagodnie i mówi: dzieci zawsze potrzebują trochę pomocy. Czasami my, dorośli, też. James zaciska szczęki. Kto ona jest, żeby mówić mu, jak ma wychowywać swoją córkę? Nie chce wdawać się w dyskusję. Zamiast tego sięga po telefon, jakby chciał odciąć się od tej sceny. Ale tym razem coś jest inaczej. Nie potrafi skupić się na ekranie. Myśli wracają do kelnerki, która w przeciwieństwie do niego naprawdę zauważyła Lily. Kelnerka, widząc, że James nie odpowiada, wraca do swoich obowiązków. Ale zanim odchodzi, puszcza oczko do Lily. Jakbyś czegoś potrzebowała, po prostu zawołaj. Lily patrzy za nią, jakby zobaczyła anioła. Przez resztę posiłku James próbuje skupić się na swoich wiadomościach, ale nie może. Za każdym razem, gdy zerka na Lily, widzi coś, czego nigdy wcześniej nie zauważył, jak bardzo jego córka jest samotna. Widzi, jak nieśmiało spogląda na kelnerkę, jak jej twarz rozświetla się za każdym razem, gdy dziewczyna przechodzi obok. W końcu James nie wytrzymuje. Gdy kelnerka znów podchodzi do ich stolika, mówi sucho: jak masz na imię? Dziewczyna unosi brwi, jakby była zaskoczona, że w ogóle ją zauważył. Emma. James przygląda się jej uważnie. Dlaczego w ogóle cię to obchodzi? Pyta. Emma wzrusza ramionami. Bo wiem, jak to jest czuć się niewidzialnym. James milknie. Nie wie, co odpowiedzieć. Po chwili Emma odchodzi, zostawiając go sam na sam z myślami, które zaczynają uwierać go jak nigdy wcześniej. James Caldwell wraca do swojego biura, ale coś w nim pęka. Po raz pierwszy od lat nie może skupić się na pracy. Raporty, które zawsze czytał z chirurgiczną precyzją, teraz rozmazują się przed jego oczami. Wszystkie rozmowy telefoniczne wydają mu się zbędne, a decyzje pozbawione znaczenia. W głowie wciąż dźwięczy mu jedno zdanie. Bo wiem, jak to jest czuć się niewidzialnym.
Emma powiedziała to z taką lekkością, jakby było to coś oczywistego. Ale dla niego, człowieka, który całe życie budował imperium i nigdy nie oglądał się za siebie, było to coś, czego nie potrafił zrozumieć. Kiedy dokładnie Lily stała się niewidzialna dla niego? Czy od zawsze? Przewija zdjęcia w telefonie. Znajduje jedną fotografię Lily zrobioną przez jego asystentkę na jej poprzednie urodziny. Dziewczynka siedzi samotnie przy ogromnym torcie, zbyt wielkim na to, żeby miało to jakikolwiek sens. Nie ma na nim świeczek. Nie ma gości. Nie ma radości. James czuje, jak coś w nim zadrga. Przesuwa palcami po ekranie, jakby mógł w ten sposób cofnąć czas. Ale nie może. Następnego dnia postanawia zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie robił: spędzić czas ze swoją córką bez telefonu, bez spotkań, bez asystentki przypominającej mu o obowiązkach. Lily, pójdziemy na obiad. Tylko we dwoje. Dziewczynka podnosi wzrok z niedowierzaniem. Nie wie, co powiedzieć. To jakiś nowy obowiązek ojca. Czy może coś się zmieniło? James zabiera ją do tej samej restauracji. Lily nie mówi zbyt wiele, jest ostrożna. Nie chce się cieszyć na zapas. Zbyt wiele razy jej serce pękało. Wchodzą do środka i niemal natychmiast dostrzega ją Emma. Jej spojrzenie spotyka się ze wzrokiem Lily i dziewczynka uśmiecha się szeroko, po raz pierwszy od dawna. Cześć, mała. Dobrze cię widzieć, mówi Emma, siadając na chwilę przy ich stoliku, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. James przygląda się temu z rosnącym niepokojem. Jest świadkiem czegoś, czego nigdy wcześniej nie widział. Lily promienieje. Nie dlatego, że dostała nową zabawkę, nie dlatego, że siedzi w luksusowej restauracji. Promienieje, bo ktoś ją zauważył. Ktoś, kto nie był jej ojcem. Po chwili Emma wstaje i wraca do swoich obowiązków. James milczy. W końcu pyta. Lily, lubisz ją, prawda? Dziewczynka kiwa głową. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta, ale jednocześnie rozdzierająca serce. Bo ona mnie widzi, tato. James zamiera. W jednej chwili uświadamia sobie prawdę, której unikał przez całe życie. Niepełnosprawność Lily nigdy nie była problemem. Prawdziwym problemem był on sam. Patrzy na córkę inaczej niż kiedykolwiek wcześniej. Widzi jej małe dłonie, które zawsze były zbyt słabe, by podnieść widelec. Widzi oczy, które wciąż czekają na to, aż ktoś je dostrzeże. Widzi dziecko, które nie potrzebuje drogiego życia, tylko miłości. I po raz pierwszy od bardzo dawna miliarder James Caldwell czuje się jak najbiedniejszy człowiek na świecie. Tego wieczoru nie idzie spać. Siedzi przy biurku i myśli o wszystkim, co przegapił.
Nie pamięta pierwszego słowa Lily, nie wie, jaka jest jej ulubiona bajka, nie wie, co ją rozśmiesza. W końcu sięga po telefon i wybiera numer swojego prawnika. Chcę zmienić testament, mówi. Na kogo? James zaciska palce na słuchawce. Na dziewczynę, która nauczyła mnie widzieć. Następnego dnia Emma jak zwykle zaczyna swoją zmianę w restauracji. Nie wie, że to będzie dzień, który odmieni jej życie. Wchodzi na salę, wiąże fartuszek i z uśmiechem podchodzi do pierwszego stolika. Ale zanim zdąży przyjąć zamówienie, menadżer restauracji podchodzi do niej z poważną miną. Emma, ktoś czeka na ciebie przy stoliku numer 5. Emma marszczy brwi. Stolika numer 5 używa się tylko dla najważniejszych gości, szefów firm, celebrytów, ludzi, którzy zostawiają napiwki większe niż jej miesięczna wypłata. Patrzy w tamtą stronę i wtedy go widzi, James Caldwell siedzi tam, elegancki jak zawsze, ale w jego oczach jest coś innego. Coś, czego nigdy wcześniej tam nie było. I Lily uśmiechnięta od ucha do ucha, jakby właśnie dostała najpiękniejszy prezent na świecie. Emma podchodzi ostrożnie. Dzień dobry, panie Caldwell. Nie wiedziałam, że wrócicie. James wskazuje miejsce naprzeciwko. Usiądź, proszę. Emma jest zdezorientowana, ale posłusznie siada. Lily patrzy na nią z ekscytacją, ale nic nie mówi. Jakby wiedziała, że zaraz wydarzy się coś wielkiego. James bierze głęboki oddech i wyciąga z kieszeni kopertę. Nie znam cię dobrze, Emmo, ale to, co zrobiłaś dla mojej córki, to więcej niż kiedykolwiek zrobiłem ja sam. Kropka. Emma otwiera usta, ale nie wie, co powiedzieć. Całe życie myślałem, że mogę kupić wszystko. Ale tego, co dałaś Lily, nie można kupić. Podsuwa jej kopertę. Emma patrzy na nią ostrożnie i powoli otwiera. W środku znajduje dokumenty. Jej serce zaczyna bić szybciej. To urywa, bo nie może uwierzyć w to, co widzi. James kiwa głową. To twoje stypendium. Pełne. Pokryje całość twojej edukacji, niezależnie od tego, na jakie studia się zdecydujesz. Nie będziesz już musiała pracować po godzinach, żeby utrzymać siebie i rodzinę. Emma czuje, jak łzy napływają jej do oczu. Panie Caldwell, ja nie mogę tego przyjąć. James uśmiecha się lekko. Nie przyjmujesz tego ode mnie. Przyjmujesz to od Lily. Bo ona potrzebuje ludzi takich jak ty w swoim życiu. A świat potrzebuje ludzi takich jak ty. Kropka. Emma patrzy na Lily. Dziewczynka kiwa głową z szerokim uśmiechem. Łzy spływają po policzkach Emmy. Nigdy nie wyobrażała sobie, że zwykły gest życzliwości może doprowadzić ją do takiego momentu. James podaje jej rękę. Dziękuję, Emmo.
Emma ściska jego dłoń, a Lily wtula się w nią, jakby była członkiem jej własnej rodziny. W tej chwili Emma wie, że ten dzień zmienił nie tylko jej życie. Zmienił życie miliardera, który po raz pierwszy zobaczył to, co naprawdę się liczy. I po raz pierwszy od lat James Caldwell czuje się bogaty w coś więcej niż tylko pieniądze.